Do Ciebie, Matko, anioła, błagalne pienia wciąż płyną. Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną.
Twa
W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przeżywamy poniedziałek osiemnastego tygodnia w ciągu roku. Jednocześnie trwa ten miesiąc sierpień, miesiąc maryjny. Za przyczyną Matki Najświętszej upraszajmy wszystkie nasze pokorne intencje, modlitwy, z którymi przychodzimy na obecną ofiarę mszy świętej, a w sposób szczególny swymi modlitwami ogarniamy intencje obecnej mszy świętej. Sprawujemy ją. Ksiądz Tadeusz odprawia mszę świętą za zmarłą Stanisławę Sidorską. Ja modlę się o zbawienie dla zmarłej Wandy Gładysz, intencja od rodziny Nóżka. Niech Pan te nasze zmarłe siostry przyjmie do grona zbawionych, a my przeprośmy za nasze słabości i za nasze grzechy na początku tej mszy świętej. Zmiłuj nad nami, Panie.
Bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
i daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się.
Wszechmogący Boże, wspieraj swoich wiernych i okaż wiekuistą dobroć proszącym, którzy uznają Ciebie za Stwórcę i Pana. Odnów życie im udzielone i odnowione zachowaj. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen. Czytanie z Księgi Liczb. Na pustyni synowie Izraela mówili: któż nam da mięsa, abyśmy jedli? Wspominamy ryby, któreśmy darmo jedli w Egipcie, ogórki, melony, pory, cebulę, czosnek. Tymczasem tu giniemy, pozbawieni tego wszystkiego. Oczy nasze nie widzą nic poza manną. Manna zaś była podobna do nasion kolendra i miała wygląd bdelium. Ludzie wychodzili, zbierali ją, potem mełli w ręcznych młynkach albo tłukli w moździerzach. Gotowali ją w garnkach lub robili z niej podpłomyki. Smak miała taki jak ciasto na oleju. Gdy nocą opadała rosa na obóz, opadała równocześnie i manna. Gdy Mojżesz usłyszał, że lud narzeka rodzinami, każda u wejścia do swego namiotu, wtedy rozpalił się potężny gniew Pana. To wydało się złe Mojżeszowi. Rzekł więc do Pana: czemu tak źle się obchodzisz ze sługą swoim? Czemu nie jesteś dla mnie łaskawy i złożyłeś na mnie cały ciężar tego ludu? Czy to ja począłem ten lud w łonie, albo ja go zrodziłem, żeś mi powiedział, noś go na łonie swoim, jak nosi piastunka dziecię, i zanieś go do ziemi, którą poprzysiągłem dać im przodkom? Skądże wezmę mięsa, aby dać temu całemu ludowi? A przecież przeciw mnie podnoszą skargę i wołają: daj nam mięsa do jedzenia. Nie mogę już sam dłużej udźwignąć troski o ten lud, już mi nazbyt ciąży. Jeśli chcesz tak ze mną postępować, to raczej mnie zabij. Jeśli jesteś dla mnie łaskawy, bym już nie patrzył na swoje nieszczęście. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Śpiewajcie Bogu naszemu obrońcy. Śpiewajcie.
Śpiewajcie Bogu, Naszemu obrońcy.
Lecz mój lud nie posłuchał mego głosu, nie był mi posłuszny Izraela. Pozostawiłem ich przed otwartym ich sercom, niech postępują według zamysłów swoich. Śpiewajcie Bogu, naszemu obrońcy. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, natychmiast gniótłbym ich wrogów i obrócił rękę na ich przeciwników. Śpiewajcie Bogu, naszemu obrońcy. Skle- schlebialiby Panu ci, którzy Go nienawidzą, a kara ich trwałaby na wieki, a Jego bym karmił wyborną pszenicą i sycił miodem z opoki. Śpiewajcie Bogu, naszemu obrońcy. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan ze wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd w łodzi na miejsce pustynne osobno. Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce tu jest puste i pora już spóźniona. Każ więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy tu nic prócz pięciu chlebów i dwóch ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie, następnie wziął te pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, Odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości i zebrano z tego, co pozostało, dwanaście pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około pięciu tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Pragnąc być wiernymi członkami Kościoła, prośmy Chrystusa w naszych potrzebach. Za Kościół Święty, aby nienagannie ukazywał światu miłość Ojca, Syna i Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za papieża, aby jego nauczanie spotykało się wśród narodów z życzliwym przyjęciem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za rządzących państwami, aby kluczową rolę w ich działaniach odgrywała troska o drugiego człowieka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zaangażowanych w dzieła charytatywne, aby zewnętrzne owoce ich dzieł wypływały z głębokiego życia wewnętrznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za naszych zmarłych rodziców, bliskich, dobroczyńców, w tej mszy świętej w sposób szczególny polecamy zmarłą Wandę, zmarłą Stanisławę, aby Chrystus przyjął je do swojej wiecznej owczarni. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas samych, abyśmy naszą codzienność, często wiodącą przez lat fale samotności i cierpienia, przeżywali ze świadomością obecności Bożej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Synu Boży, który nikogo nie opuszczasz, wysłuchaj naszych modlitw i daj nam doznać Twojej dobroci, która leczy nasze serca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie tylko żyć.
Nie tylko
Chcę Cię, Jezu, dzieckiem Twoim zawsze być. Serce moje,
serce moje weź, niech to śpiewa cześć.
niech Twą śpiew
Serce moje, duszę moją,
moją, Panie Jezu, weź. Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Serce moje, Duszę moją, Panie Jezu.
Weź.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan
Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego
Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, uświęć te dary złożone jako znak ofiary duchowej i spraw, byśmy sami stali się wieczystym darem dla Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, aby Ciebie, Boże, chwaliły niebo i ziemia. Chociaż nie potrzebujesz naszego uwielbienia, pobudzasz nas jednak swoją łaską, abyśmy Tobie składali dziękczynienie. Nasze hymny pochwalne niczego Tobie nie dodają, ale się przyczyniają do naszego zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o zmarłej Wandzie, Stanisławie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Mogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona.
Dusza moja.
Bądźże pozdrowiona, hosty.
Świętej Hostyi, witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyi, bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, otaczaj nieustanną opieką wszystkich, których posilasz Twoim sakramentem. Nie odmawiaj im swojej pomocy i uczyń godnymi wiecznego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępu, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Święty Michale Archaniele,
Módl się za nami.
przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Wszystkie nasze dzienne sprawy przyjm litośnie, Boże prawy, a gdy będzie zasypiali, niech